Dzień dobry. Mam na imię Łukasz. Dzisiaj spotykamy się z kolejnym ekspertem firmy J K B Group, panią Magdą Grobelną. Cześć Magdo.
Cześć Łukasz.
Magda jest kierownikiem działu zakupów właśnie w tej firmie. Dzisiaj zapytam Magdę o to, w jaki sposób trafiła do przedsiębiorstwa, o tym, czym jest dział zakupów oraz zapytam o to, w jaki sposób kobieta odnajduje się w części męskiej przedsiębiorstwa, czyli w tej, gdzie dokonuje się decyzji o zakupach. Magdo, jak trafiłaś do firmy?
W firmie J K B Group pracuję od roku. Na początku zostałam zatrudniona na stanowisku specjalisty do spraw zakupów. Obecnie jestem kierownikiem. Do moich zadań należy planowanie zapasów, za zabezpieczenie stoków magazynowych. Koordynuję także moim zespołem. Zajmuję się także budowaniem wizerunku firmy oraz szukaniem oszczędności.
O, szeroki zakres pracy.
No, zadań nie brakuje, ale ja nie narzekam.
Czym jest dział zakupów?
Dział zakupów y, trudno określić jednym, jednym zdaniem. Jest to bardzo szerokie, szerokie spektrum procesów. Y, musimy mieć kontakt z wieloma działami, przede wszystkim z działem zakupów, działem marketingu, magazynem, praktycznie z całą, całym przedsiębiorstwem. Myślę, że dział zakupów jest jednym z filarów firmy. Zabezpieczamy stoki magazynowe, dbamy o ciągłość dostaw, szukamy oszczędności, jak wcześniej powiedziałam.
J K B Group jest to firma, która ma szeroki asortyment.
Tak.
Każda rzecz, którą wyprodukujecie, musi mieć półprodukty, żeby to po prostu zbudować zwyczajnie. Jak się tym wszystkim odnaleźć, żeby nie zwariować na magazynie?
Ważna jest systematyzacja, ważne jest, żeby rozmawiać przede wszystkim z innymi działami, kontaktować się, poukładanie okresów dostaw, ale także miejsca magazynowego.
Sezonowość. Sprzedajcie również choinki. Jesteśmy w okresie świąteczno-noworocznym. To wymaga szczególnej koncentracji na tym, żeby w tym najważniejszym momencie produkcji nie zabrakło czegoś, nawet śrubeczki. Jak na tym wszystkim panować?
Dokładnie. Ważna jest tutaj systematyzacja spotkania z kierownikiem produkcji, ustalanie zapasów już na początku roku, a nawet wcześniej, bo część asortymentu kupujemy w kraju, część za granicą. Także ważne jest o, o tym, o to, żeby usiąść po prostu ze sobą, porozmawiać i dobrze zaplanować całoroczny plan.
Mhm. Kilka dni temu obchodziliśmy rocznicę, ponieważ minął dokładnie rok, jak pracujesz w firmie i po roku jesteś kierownikiem.
Dokładnie.
Opowiedz swoją historię, jak to wyglądało?
Zostałam zatrudniona na stanowisku specjalisty do spraw zakupów. Po pół roku awansowałam, między innymi dzięki temu, że stworzyłam swój zespół, osiągnęłam kilka sukcesów.
Mhm.
No i dostałam awans.
No, domyślam się, że awans nie przyszedł z niczego, że na niego musiałeś ciężko zapracować. Wspomniałaś o sukcesach. Możesz jakieś zdradzić?
No nie wszystkie, <laughs> ale przede wszystkim mogę pochwalić się tym, że przyniosłam znaczne oszczędności dla firmy.
Ale spróbujmy.
Tak jak wspomniałam, zbudowałam zespół, bo na początku pracowałam sama. Udało mi się usystematyzować dokumentację. Jesteśmy w trakcie wdrażania systemu. Mhm. Pracujemy też nad tym, aby optymalizować nasz, nasz dział.
No właśnie, dział zakupów jest naprawdę istotnym elementem pracy każdego przedsiębiorstwa. Jesteś kobietą, to jest raczej taki dział, w którym w, w zakresie sprzedaży i, i kupna pracują mężczyźni. Jak się odnajdy, odnajdujesz ty jako młoda kobieta w tych relacjach damsko-męskich podczas negocjacji?
Nie mam tutaj żadnego, żadnego problemu, jeśli chodzi o, o to, żeby usiąść do stołu z płcią przeciwną i negocjować. Myślę, że ważne jest to, jakimi jesteśmy ludźmi
Mhm.
i co mamy do powiedzenia, co mamy do zaoferowania. Nie, nie powinniśmy patrzeć na siebie poprzez pryzmat płci, tak? I nasza firma też bardzo mocno stawia na, zarówno na kobiety, jak i na mężczyzn.
No właśnie, moje pytanie właściwie było sprowokowane tym, że wiem, że wasze przedsiębiorstwo szczególną uwagę przykłada do równości szans kobiet i mężczyzn. Wiele słyszałem o kwestii równouprawnienia, która jest taką, myślę, polityką horyzontalną waszego przedsiębiorstwa. Opowiedz proszę właśnie o tej równości szans w firmie J K B.
Tak, no kobiety pomimo równouprawnienia w dzisiejszym świecie nie do, nie do końca są stawiane równo na piedestale z mężczyznami. Jeszcze nie we wszystkich przedsiębiorstwach jest to widoczne.
Mhm.
J K B bardzo mocno stawia na kobiety, słucha, słuchają u nas w firmie, słuchają, co mamy do powiedzenia i widać to chociażby po stanowiskach kierowniczych.
Mhm.
Nie tylko mężczyźni są na, na stanowiskach zarządzających, ale także kobiety.
Jesteście firmą taką produkcyjno-dystrybucyjną. Jednak jest taki obszar zdominowany przez mężczyzn, a jak sama powiedziałaś, szefami są również kobiety.
Tak.
Jak te relacje wewnątrz firmy damsko-męskiej się odbywają? Mężczyźni nie mają problemu na przykład z tym, że mogą nimi zarządzać kobiety?
Myślę, myślę, że nie. No, w ogóle nie podchodzimy do tego w ten sposób. Siadamy do stołu e, i rozmawiamy ze sobą, słuchamy siebie nawzajem.
Mhm.
To jest klucz do sukcesu.
Okej, nowe technologie. Wiem, że dział zakupów również mocno w to wchodzi. Jakie macie plany w tym zakresie? Jakich środowisk informatycznych chcielibyście korzystać?
Nie mogę tutaj zdradzić wszystkich szczegółów, ale wdrażamy teraz nasz system N A V, który znacznie usprawni naszą pracę.
Mhm.
Oprócz tego szukamy także rozwiązań powiązanych z naszym systemem, które mogą usystematyzować pracę zakupów, ale także zapanować nad pewnymi procesami.
Mhm. A mogłabyś trochę o tym poszerzyć te informacje, na czym ten system N A V polega, jak on będzie wpływał na dział zakupów i na część produkcyjną przedsiębiorstwa?
Przede wszystkim mamy możliwość zapanowania nad zapasami.
Mhm.
Widzimy na bieżąco, na podstawie sprzedaży możemy przeanalizować nasze stoki magazynowe, zaplanować zakupy do przodu, zabezpieczyć stany zgodnie z Z raz, że z miejscem magazynowym, a dwa, że z, z zaplanowaniem budżetu.
Mhm. Mhm. A czy to nie jest tak, że trzeba pomimo tego systemu pójść na magazyn i policzyć, jest tyle śrubek, tyle drutu i tyle sznurka?
Wiadomo, że zdarzają się takie sytuacje, że trzeba coś zweryfikować fizycznie, a poza tym ja wychodzę z tego założenia, że nie powinniśmy się odcinać od, od ludzi pracujących na magazynie.
Aha.
Warto utrzymywać kontakt, warto ze sobą rozmawiać, więc e, warto też czasem do nich się po prostu przejść i, i, i zobaczyć, co się dzieje.
A zdarzy się, nie wiem, jak w dobrej restauracji, że nagle zabraknie mąki albo chleba i trzeba gdzieś szybko zareagować i coś szybko iść dokupić? Czy raczej mimo wszystko te wasze procedury, które macie zaawansowane w przedsiębiorstwie, powodują, że takich problemów nie spotykacie?
Cały czas pracujemy nad usprawnianiem naszych procedur. Wiadomo, że są sytuacje kryzysowe, czasem trzeba gasić pożary, ale jest ich bardzo, bardzo mało i no, też nie zawsze wynika to z naszej winy, bo czasem dostawca może nie mieć jakiegoś asortymentu, może braknąć mu surowca, no sytuacje losowe.
Jeszcze jedno pytanie w tym wątku na temat magazynów, bo przecież firma ma bardzo szeroki zakres działalności. Jak się w tym wszystkim odnaleźć? Bo przecież i stolarnia, i choinki, i sznury.
Mhm.
Jak to wszystko ogarnąć?
Idziemy w tym kierunku, żeby podzielić zespół na branżę. Mieć specjalistę od stolarni, mieć specjalistę od stricte produkcyjnych produktów i produktów gotowych.
Mhm.
Tak, tak widzę mój zespół, tak chciałabym to ułożyć.
Firma pozwala się rozwijać?
Jak najbardziej. Widać to chociaż po tym, że po pół roku zostałam kierownikiem. W firmie słuchają, co mam do powiedzenia, są otwarci na, na moje pomysły. Byłam na szkoleniu z importu z Chin, mamy także język angielski.
Mhm. Szukacie również dostawców i kupujecie półprodukty poza granicami Polski, czy raczej koncentrujemy się, koncentrujecie się na rynku lokalnym?
Mamy zarówno rynek lokalny, jak i zagraniczny.
To umożliwia budowanie jakichś relacji międzynarodowych. Fajnie jest spotykać się z kontrahentem na przykład z Chin czy z Wielkiej Brytanii. Jak to wygląda?
Tak, bardzo można rozwinąć tutaj się personalnie. Przyjeżdżają, odwiedzają nas dostawcy z zagranicy, między innymi z Włoch, z Chinami także mamy kontakt.
Uważasz, że to jest dobre miejsce dla ekspertów do pracy?
Uważam, że tak, ale nie tylko, bo zaznaczyłabym tutaj także taki aspekt, że szukamy osób także po studiach, po technikum, które chciałyby się rozwijać, dopiero zacząć swoją karierę zawodową.
Mhm.
Jesteśmy otwarci naprawdę na, na różne osobowości. Przede wszystkim słuchamy nowych osób, które do nas przychodzą, noszą swoje nowe pomysły, taką świeżość.
To jest właśnie firma dla osób młodych, czy również tam swoje miejsce mogą znaleźć osoby, które są w sile wieku?
Nie ma tutaj ograniczenia.
Aha.
Zarówno mamy i podzielony zespół. Są osoby młode i są osoby w nieco starsze. Naprawdę wiek tutaj nie, nie określa tego, czy, czy zatrudnimy daną osobę, czy nie.
Okej. Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem była dzisiaj pani Magda Grobelna, kierownik do spraw zakupów w firmie J K B Group. Dziękuję Ci, Magdo, za rozmowę.
Dziękuję, Łukaszu.
Bardzo dziękuję. Życzę Państwu dobrego dnia.